Każdy dzień przecież nie zawsze rodzi nowe. Ważne, aby trwać. Kiedy ból płomieniem w oczy, jest taki powiew wiatru, który koi, uzdrawia. W hospicjum prościej zrozumieć tajemnicę istnienia. Ten wiersz jest poświęcony ludziom, których nawiedzam w hospicjum jako wolontariusz. Dopóki troszczyć się będziemy, o, aby pokój i dobro trwał w nas, życie ma cel, ma sens.
Dom. Notatki, żeby kupić cukier, nie zapomnieć oliwek i Nesquika, tego z zającem absolutnie koniecznie. Zatkany zlew, telefon od i do brata. Targanie za klamkę z wołaniem mamą, pełnym wymagań albo oczekiwań. I ta szara wstążka z prezentu od syna, piękna, związana na szafce, całkiem niepotrzebnie. I teraz troszkę na wesoło. Pstrąg z prosem, dom, mała ojczyzna. Rybę z jaglaną wnętrzności przyjmują z wdzięcznością. Wypełnia je lekkość bliska brzegów. Można klepać po brzuszku. Dziękuję.
Jest w nich echo, jakie pozwala nam na niepamięć. Od skały do skały wciąż dużo miejsca na sympatyczne rozłożenie ud i wymianę kodów genetycznych. Wcale nie bez znaczenia były podróże przed świtem, kiedy pośpiesznie zbieraliśmy porozrzucane ubrania i nakładaliśmy na siebie rzeczywistość. Pomimo, że dopiero zupełnie niedawno pozbyliśmy się tysięcy dolarów na operacje plastyczne twarzy, moich piersi i twoich pośladków. Nigdy nie mówiłeś, że po nocach, które spędziłeś ze mną, masz kłopoty z oddychaniem. W białym wierszu czujesz się jak w zamkniętej klatce schodowej i zatrzymujesz na każdym kolejnym wersie stopniu, by nabrać w płuca farby pękającej pod wpływem zimnych dotyków. Więc teraz boję się ciebie podejść, tak zwyczajnie jak zawsze wyciągam wnioski.
Chciałem przeczytać wiersz z almanachu ostatniego festiwalu polanickiego.
Dylemat inkarnacji. Kiedy już wszystko podda się względności, dobro będzie złem, a zło tęczą, noc dniem, nasz nowocześnie umeblowany świat coraz bardziej wolny przeżuje życie. Za szkłem ekranów plastikowa miłość nie będzie drgnieniem, lecz towarem, coraz bardziej wymienialnym na produkt krajowy brutto. Niespłacone kredyty, luksusowe dziwki, każda figura wybrzuszy retorycznie szklane domy. Kiedy pękną, pozostanie umrzeć, a to wciąż cholernie trudne. Dziękuję.
Thomas Edward, szef przyrodnik, od najmłodszych lat miłośnik natury. Gdy był już dorosły, nocami wymykał się z domu na wypady po okazy przyrody i zamieszkiwał nory zwierząt. Gdy zwierzęta te chciały wrócić do swych domów, dusił je własnymi rękami. A żal mu było kul, nie zwierząt. Był ojcem jedenaściorga dzieci i mężem kochającej go żony. Chciał popełnić samobójstwo, gdy nie chciano mu zapłacić za jego trofea. Rozmyślił się. Ludzie mieli go jednak za socjopatę, może słusznie.
Portret Ludwika czternastego. W peruce, w zawojach ni to płaszcza, ni kurtyny teatru Bolszoj, podobny do pudla, który nie może wygrzebać się z pościeli swojego pana, ale już białe rajtuzy na całkiem zgrabnych nogach, których stopy tkwią w czerwonych rzemykach sandałków, to czysty fotomontaż. Królewska twarz obnoszono na udach kochanek. Zaiste wielka rewolucja w sztuce. A ta, jak każda rewolucja, zapowiada ruch na cmentarzach. Co do królewskich nóg, król nakazywał cenić taniec na równi z fechtunkiem. Odkąd w wieku lat pięciu odziedziczył tron, Francję urządzał na opero balety. Sam w roli herosów, bogów i słońca.
Powtarzał historię Nerona, co prawda z lepszym zakończeniem dla siebie, ale fatalnym dla swego rodu, tragicznym dla Francji i Francuzów, do dziś nadrabiających miną, lecz prawem paradoksu, triumfalnym dla pierwszej szkoły baletowej Królewskiej Akademii Tańca. Patrząc na portret Ludwika czternastego, rozumiem już, czym jest polityka. Tańcem, czyli sztuką takich kroków, by zawsze utrzymać się w prowadzącej pierwszej parze, za partnera mając kata, przebranego za fortunę.
Raport z porządków. Karton z napisem tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt jeden. Arlecie. To się coś sprzęga, czy... Oczywiście, sentymentalnych wynurzeń nie będzie. Po prostu sprzątam. I nagle fuzja nieznośnej lekkości z Floydami. I znów ten czytelnie zdeterminowany splot okoliczności. Jedno osiedle, jedna ławka, wspólne papierosy, przeczucie, to właśnie jest przyjaźń. Pamiętasz? Nocne spacery po lesie, bursa na schodach, Love Me Tender na tamie w Bieszczadach po dwóch piwach. Łatwo było sofistycznie uśmiercać Boga co wieczór i pozwalać mu reinkarnować się o świcie. Razem wszystko, ekscytację, emigrację, egzaltację. Na czarno-białych zdjęciach widać niecierpliwe młode oczy. Absolutna pewność, że za każdym kolejnym zakrętem można wszystko zacząć od nowa. Pewność. Ona też miała nam się za chwilę rozsypać. Czasem przypadkiem trafiamy na swoje cienie. Nerwowo roześmiane udają, że jeszcze w nią wierzą. Pamiętasz naszą umowę? Po dziesięciu latach miałam ci oddać woskową rzeźbę. Minęło prawie dwadzieścia. Czyściłam ją, przekładałam z kąta w kąt, z szafki do szafki, z roku na rok, aż wreszcie wczoraj wyrzuciłam. Został Kundera, może jeszcze The Final Cut i będziesz na zawsze w martwym polu.
Żółw zbiegły z terrarium po paru zimowych miesiącach wreszcie wygrzebał się z ziemi. Tego samego dnia zmarł twój ojciec. Ja widziałem znacznie mniej. Raczej nie zdążę na pogrzeb. W moim mieście igrzyska dla pijanych kibiców zmieniają organizację ruchu. Domalowują drugą linię ciągłą. Zlikwidowali wszystkie autobusy do małych miejscowości. Tak, twojej też.
Na tej trasie będą się ścigać, walczyć bark w bark, jeden odbija się od drugiego. Echo w pustym kościele. Sport jest jak religia, więc się żegnamy. Moi przyjaciele są zajęci rozmową ze znanym piłkarzem, który przy piwie opowiada ciekawiej i widzi więcej. W końcu ma podwójne obywatelstwo.
Podróż do drugiego pokoju. Miodowa dziesięć, strzał w dziesiątkę. Czy jest po drugiej stronie drzwi, ściany? Czy ktoś ją widzi, czy tylko ze snu wydostaje się wypełnione lodem jajo? W stygnących pokojach rozkładają się resztki rozmów, krzyku, zdzierania gardła, czułych pojednań, ostatniego telefonu. Gdzie jest? Od tygodnia nikt jej nie widział. Trzaski zmrożonych firanek, ciężkie rolety, rozdarty grzbiet książki, graniczna tama frontowej ściany. Wpisanych w prostokąt okna nie zatrzymały zapory, wiszące gęsto słowa, mówiące językami półki, tafla parawanów. Kto kryje się za wycelowanym w pokój spojrzeniem, bliżej środkowej ścianki, otulonej miękką zasłoną, gdzie jest już inna pora roku, ciepła kotlinka stołu, pieca, fotela, oprawiony w skórę biały kruk? Coś się stało? Wyraźnie i ostro wrysowali się w drzwi, rzucają cień, puchnie podłoga, a może materac. Odbijają się w lustrach, zaczerniając teraz ich rysy, pójdzie z powrotem po śladach. Czy jest po drugiej stronie drzwi, ściany, prześcieradła? Szukają jak czarnej skrzynki.
Fluoryt. Nazwij mnie Chawą, sklepikarką ze Złotej lub Esterą, fryzjerką z Próżnej. Nieważne, Kalisz czy Warszawa, życie wszędzie tak samo boli i tak samo oddala. Już kiedyś byłam. Pisałam wiersze, lubiłam lody migdałowe, symfonię Beethovena, tulipany. Biegłam przez park. Siedziałeś na ławce, uśmiechnąłeś się. Wsunęłam ci jeden kwiat w klapę marynarki. Wtedy to się stało. Zniknęliśmy w gęstej mgle, a potem długo szybowaliśmy nad miastem.
Może dlatego czuję chłód, kiedy dotykam tulipanów. Ogrzewam je oddechem, czekam, aż rozwiną płatki. W ich wnętrzu tamte miasta, ulice, kramy, ona i ja. Siedzimy na parapecie, splatamy warkocze.
Pod powieką jeszcze jeden wspólny sen. A my coraz sprawniejsi w milczeniu. Coraz lepiej nie wychodzą nam słowa. Nawet te niewypowiedziane tak cudownie do siebie nie pasują. Jesteśmy dla siebie chlebem i solą w oku, rybą i ością w gardle. Asymetryczni unieważniamy dzień po dniu. Może trzeba najpierw mozolnie zapomnieć wszystko, a zapomnienie z siebie zdrapać. Albo poczekać, aż obrócimy się w proch, potem w wiersz.
Zapach niebieskiego koloru. Kiedy leżałeś nagi na wysypisku klęsk, w obcym kraju, za oknem oset w środku ogrodu kwitł, wsunęła ci w dłonie szczęście Tatarkiewicza. Uniosłeś głowę, by podziękować za książkę. Nie było nikogo, tylko zapach niebieskiego koloru lub rododendrona. Gdy przeczytałeś szczęście, gdy przeczytałeś szczęście, burza zniszczyła oset wielkości dębu. W puste miejsce rzuciłeś garść nasion. Wkrótce zakwitły słoneczniki. Dziękuję.
Flauta. Wizyta w osiedlowym sklepie była jak ostatni wieczór przed podróżą. Kiedy wzrusza widok mydełniczek od lat na półce, kiedy uzupełnianie zapasów napoju wieloowocowego tak ekscytuje. Później spacer i nareszcie światła w oknach nowych bloków za strzeżonym parkingiem. Plac zabaw wybudowany tuż obok. Oby im się miło mieszkało.
Tego wieczora upał nie pozwalał spać pod przykryciem. Odkąd usłyszałam o wielkim żaglu, planuję tam leżeć bezbronna, gdzie zamglony wzrok wystarczy, by poczuć wdzięczność, by nie spać pod przykryciem, gdzie jasne oczy są w cenie. Wiem, że wierzchołek diamentu może zarysować niewprawną dłoń, że u mnie to się nie zagoi. Więc niech przyśni się żagiel.